Siemanko, Filip Lewandowski, a ze mną Kijana, cześć.
Cześć.
Widziałem na twoim Instagramie, że tak, data znana, przeciwnik znany, no to powiedz coś więcej, bez oczywiście szczegółów tych, których nie możesz zdradzić.
No oczywiście to wszystko wiadomo nie od wczoraj, <laughs> tylko już troszeczkę większy okres czasu, tak ze cztery tygodnie, więc e, przygotowania do walki ruszyły.
Dobra, za ile mniej więcej ta walka? Może tak?
E, w tym półroczu.
W tym półroczu. Zapytam wprost, to będzie narodowy czy nie?
Nie, narodowy nie, nie, tutaj nie ma co.
O, właśnie nam Artur Szpilka wszedł w kadr, ale to, to nie szkodzi.
Tak.
Zawodnik z Polski, z zagranicy?
No w sumie jakbym... To już by dużo zdradziło pewnie, nie? No poczekamy jeszcze, jeszcze zaraz ogłoszę, na pewno.
Ale mocna, fajna walka, kibice będą zajarani?
Słuchaj, dla mnie mocna walka, tak? Czy będą zajarani? No nie wiem, zobaczymy. Eee, ciężko mi badać jakieś takie nastroje, jakie będą, ale mocna walka z kimś z wyżej w rankingu.
Jak twoja forma, Rafał? Widziałem, że szlifujesz parter, że szlifujesz wstawanie z tego parteru, że tak powiem, żeby walczyć w twojej ulubionej płaszczyźnie, czyli stójce. Jak to wygląda? Progresujesz cały czas?
Generalnie forma bardzo dobra, z dobrego pułapu zaczą- zacząłem te przygotowania, bo byłem cały czas w takim umiarkowanym treningu i w momencie, gdy już obliczyliśmy sobie te takie osiem tygodni do walki, to e, powiedzmy ruszyło to trochę z kopyta. Także mocne treningi, mocne teraz sparingi są i oby wszystko przebiegło pomyślnie.
W W C A były zmiany, część ekipy odeszła na skrę, część ekipy została. Jak się trenuje w takim okrojonym składzie, bo wydaje mi się jednak, że czym kameralniej, tym jednak w pewien sposób lepiej.
W pewnym sensie tak, bo na pewno jest mniej zawodników startujących, trenerzy mogą się skupić na mniejszej ilości zawodników i tak naprawdę, jeśli o mnie chodzi, to taka, no chyba, chyba zmiana trochę tak na lepiej, tak ze względu na to właśnie, że jest tych mniej zawodników i trenerzy bardziej się na nas skupiają. Jeśli chodzi o sparring partnerów, to tak naprawdę nikt mi nie ubył, bo cała ekipa taka ciężka, półciężka została tutaj, więc, więc wszyscy moi sparring partnerzy, z którymi wcześniej ćwiczyłem, dalej są i dalej z nimi robię.
Jakie masz plany na ten rok? Ile walk chciałbyś zrobić?
Trzy walki, myślę. Jedna w tym półroczu i powiedzmy kolejna, no gdzieś już raczej w ostatnich miesiącach roku, to byłoby dla mnie, no byłoby super na pewno terminowo dla mnie.
Kiedy zaczynałeś karierę, szedłeś jak burza, nokautowałeś rywali w pierwszej rundzie, potem wiadomo, były pewne przegrane. Pracowałeś nad głową od tego czasu? Działasz z jakimś psychologiem sportowym?
Wiesz co, miałem tam krótki taki epizod, ale w tej chwili nie. Raczej uważam, że to po prostu, przynajmniej w moim przypadku, tak, to do pewnych spraw trzeba, że tak powiem, dojrzeć, przerobić, bo pewnych rzeczy no, nie da się uniknąć, nawet pracując z psychologiem, tak, to generalnie część zawodników sobie to chwali, część uważa, że to może być zbędne. No akurat generalnie ja nie miałem, nie mam jakichś takich problemów w których musiałem szukać rozwiązania u psychologów.
Jasne, a ta głowa już jest spokojniejsza, to jest kwestia doświadczenia?
No to pewno doświadczenie dużo daje. Któreś już tam powiedzmy wyjście do walki, każde kolejne jest inne, więc a w pewnym sensie można powiedzieć, że niektóre uczucia powiedzmy się nie zmieniają, tak? Czy, jak, czy, to, czy to była walka, walka moja druga, trzecia, czy to teraz piętnasta, to tak naprawdę <laughs> pewne, pewne uczucie się nie zmienia, no i po prostu trzeba do tego już przywyknąć po prostu i to nie zniknie i generalnie to w sumie tak ma być.
Jaki masz cel, jeżeli chodzi o tę sportową karierę, o K S W, jak to wygląda?
Słuchaj, no wiadomo, najlepiej, najlepiej być mistrzem, tak? I uważam, że to jest w zasięgu, tak? Więc do tego bym dążył, ale no, na spokojnie, powoli. Drabinka jest, jeszcze przede mną jest e, z kilku mocnych rywali i trzeba po prostu, trzeba najpierw ich e, przejść.
W kontekście K S W dużo mówi się teraz oczywiście o gali na Narodowym. Niedawno ogłoszono rywala Mameda Chalidowa, to będzie Scott Askham. Panowie się doskonale znają. Co o tym pojedynku sądzisz? Jak byś go typował?
Wiesz co, sportowo pewnie mocna walka, e, z tym, że właśnie Scott chyba wraca po kontuzji ciężkiej, trzy lata bez walk, więc ta dyspozycja jego to będzie zagadka, czy będzie w stanie od razu wejść na ten najwyższy swój poziom, o tak z marszu, więc e, ciężko, ciężko powiedzieć. Na pewno, na pewno nie jest to jakieś takie wow, które mogło być, bo to tak naprawdę ich trzecia walka, więc e, <laughs> teoretycznie wiemy, czego tu się można się spodziewać. E,
Liczyłeś na trochę innego rywala, bo K S W trochę kusiło różnymi nazwiskami.
no tak, e, słysząc, że tak powiem, tę giełdę, tą giełdę tych nazwisk, to liczyłem, że faktycznie przyjedzie ktoś zza oceanu, jakaś legenda, bo tak naprawdę może i sportowo to nie miałoby jakiegoś sensu, tak, ale wizerunkowo mamy tę legendę K S W, legenda tutaj w Polsce kontra jakaś legenda światowa, to, to byłoby coś, tak? A jest Scott, który, no mówię, sportowo to się na pewno obroni, tak? Bo to jest trylogia jeden do jednego, więc e, <laughs> grają w otwarte karty dalej.
Nie wiem, czy wiesz, że kiedyś A C A miało taki plan, żeby zrobić walkę Mameda w formule Submission Fighting właśnie z Andersonem Silvą, o ile się nie mylę.
No nie wiedziałem, nie wiedziałem, tak, ale wiem, pamiętam, że były też kiedyś pomysły, że jeszcze, jeszcze jak było A C A Jiu-Jitsu, to pamiętam, że Janek gdzieś miał walczyć na jakiejś takiej gali, tak? No, ale to były po prostu tylko plany, niezrealizowane.
Kilka jeszcze innych ciekawych pojedynków. Tutaj siedzi naprzeciwko nas Artur Szpilka. Jak, jak ta walka cię, powiedzmy, interesuje? Jakby się typował, zapytam wprost.
Słuchaj, e, ciężka walka, tak? I dla jednego, i dla drugiego. I w, tak, w sumie tak jak typowałem walkę Mariusza z, z Michałem, to też tak dawałem szansę, powiedzmy, że w pierwszej, jeżeli Yy, Pudzian trafi Materlę w pierwszych trzech minutach, ma szansę, tak, tą walkę wygrać, ale im dalej w las, tym będzie ciężej. I tutaj myślę, że jest podobna sytuacja z tą przewagą, że im dłużej ta walka potrwa, tym przewaga Mariusza będzie większa, tak.
Zszokował cię wtedy Pudzian tym nokautem na Michale Materli?
No słuchaj, nokaut roku, tak? Ja tam, <laughs> ja tam siedziałem w szatni też <laughs> po swojej walce przegranej, yy, po, po technicznym nokaucie, więc yy, i <laughs> zobaczyłem tutaj, to to dopiero było odcięcie yy, od prądu, tak?
Dokładnie.
No niesamowite, niesamowity cios wszedł i mówię, nokaut roku, tak? Yy, otrzymał, ten nokaut otrzymał Heraklesa, więc, yy, więc to też o czym świadczy.
To jeszcze dopytam Marian Ziółkowski kontra Saladin Parnasse.
Wiesz co, no Saladin jest, e, kurczę, ewenementem, tak? To jest naprawdę, nie wiem jak to powiedzieć. No to jest taki Terminator, tak? Naprawdę, no kurczę, nie wiem, ciężko, ciężko, ciężko wytypować, tak? No Marian będzie miał chyba tą przewagę tych warunków, tak? To jest, to jest jego kategoria, ale yy, w sumie nawet nie wiem, kto jest faworytem bukmacherów, pewnie Saladin podejrzewam.
A powiem ci, że ja też tego totalnie nie sprawdzałem. Dobre pytanie, zerknę dzisiaj.
Nie, nie, powiem ci, naprawdę, naprawdę mocna walka, a w sumie uważam, że w stójce przewagę chyba będzie miał Marian, ale yy, patrząc na te zapasy, jak pracował Saladin z Danielem Rutkowskim, to wydaje mi się, że w tej płaszczyźnie będzie miał przewagę nad Marianem, tak? Jest naprawdę yy, dobrze wchodzi pod rękę, yy, dynamicznie pracuje, no jest yy, naprawdę top level.
Słyszałem, że jedna z francuskich stacji telewizyjnych kupiła prawa do K S W, że bardzo mocno promują galę K S W. To się dzieje. K S W wyszło za granicę Polski już jakiś czas temu. Tych gal jest coraz więcej. Chyba bardzo dobry krok z twojej perspektywy, prawda? Bo jest się gdzie bić, można walczyć za granicą, można bić się z zagranicznymi rywalami.
No tak, w sumie na początku, na początku w pierwszej, w pierwszej części mojej kariery to ja większość walki toczyłem za granicą i w sumie gdy była jakaś taka okazja na K S W wyjechać za granicę, to w sumie bym skorzystał, bo yy, to coś, coś innego, tak, takie, mm, takie inne trochę wydarzenia. No za granicą to jednak już trochę jest wyjazd, yy, można powiedzieć, tydzień wcześniej, troszeczkę to inaczej to wygląda, tak, tutaj zazwyczaj jesteśmy na miejscu i tak naprawdę i wyjeżdżamy na galę w ostatni praktycznie, nie wiem, w czwartek, tak, w czwartek albo w piątek, zależy gdzie ta gala jest.
Biłeś się też na fen, dla fen. Ostatnio bił się prezes Paweł Jóźwiak. Oglądałeś? W ogóle śledzisz Freak Fighty?
Chyba to, tak, na tym tą, tą ostatnią walkę akurat obejrzałem, gdzieś tam pamiętam tą galę, tutaj Denis od nas się bił, w sumie tam było parę walk, nie powiem, że które mnie <laughs> ciekawiły, tak, lubię sobie czasami, czasami to obejrzeć.
Denis Labryga się super zaprezentował moim zdaniem.
Szczególnie... No tak, dokładnie. Powiem ci, że myślałem, że e, Karwat trochę się lepiej pokaże, lep- bardziej się postawi, ale w sumie to nie wiem, czy on się po prostu gorzej pokaże, czy po prostu Denis e, bardzo dobrze wystąpił. No ale tak naprawdę no, jednak widać, że Denis celuje trochę w innych rywali, e, półkę wyżej na pewno. E, I, i w sumie ciężko będzie mu kogoś tam znaleźć, jeśli chodzi o tę federację, tak?
To dopytam, dużo z Denisem, nie wiem, sparujecie i tak dalej, i tak dalej?
Wiesz, no robimy sporo, tak? No jest, jest on ciężkim gościem i generalnie, no wiadomo, nie ma, nie, nie ma tych sparring partnerów u nas zbyt wielu, więc, więc robimy, tak? Ale no sporo, tak? Ale częściej na pewno robię z Jankiem niż na przykład z Denisem, tak? Wiadomo, inna kategoria to inna praca, ale, ale ćwiczymy. No.
Takim trochę, wydaje mi się, mentorem, powiedzmy, Denisa jest Daniel Omielańczuk momentami. Myślisz, że on jeszcze jakby Daniel powinien wracać do tego sportu, czy jednak musi uporządkować te problemy zdrowotne i, i dopiero wtedy zastanowić się, czy, czy warto dalej się bić?
Na pewno trzeba uporządkować te problemy zdrowotne i, i Daniel to w tej chwili robi. Pojawia się na macie, ale to tak bardzo, bardzo tak rekreacyjnie bym powiedział, jak na niego. Mm, wiesz co, nie mi oceniać, czy powinien to kończyć, czy nie.
Jasne.
Tak naprawdę no, nie ma co nikogo wysyłać na emeryturę, tak? Niech to każdy sobie sam podejmie tą decyzję.
Oczywiście.
Tym bardziej, wiesz, Daniel w tej jego sytuacji ma trochę, trochę inną, więc, więc to już niech on podejmuje.
To jest wszystko prawda. A ta walka Pawła Jóźwiaka, wracając do niej, spodziewałeś się te kilka lat temu, że właściciele czołowych sił w polskim M M A będą krzyżować rękawice w klatce?
Wiesz co, nie, nie spodziewałbym się, powiem ci, no mało to takie trochę poważne dla mnie, jeżeli jest się, no nie wiem, czy ty wyobrażasz sobie Martina albo Maćka w takiej walce?
Wiesz, zawsze się o tym, inaczej, kibice o tym mówili, chcieliby taką walkę zobaczyć, ale no jestem pewien, że do niej nigdy nie dojdzie.
No nie i też yy, wiadomo z jakiego powodu, bo no słuchaj, nie wiem co, no to walka mem, tak? Walka mem i tyle, co tu więcej mówić.
E, jasne, sporo widziałem, że chodzisz po górach, skąd taka zajawka, jak to wygląda, jak często wyjeżdżasz, bo z tego co widzę, to jesteś regularnie gdzieś w Tatrach.
Ja generalnie często chodzę, yy, czy może często, yy, to nie jest tak, że to od niedawna powiedzmy chodzę, yy, lubię po prostu, jeżeli mam jakiś czas, yy, czas wolny, to z chęcią, a szczególnie w zimie, lubię chodzić po górach yy, zimą, więc yy, korzystam z okazji, jeżeli możemy dziś wyjechać sobie na jakiś taki urlop yy, i spędzić go aktywnie na pewno.
Strzelectwo, kolejna fajna zajawka.
No tak, tak. No, Mam, mam co robić w wolnym <laughs> czasie, po prostu nie ukrywam i, i lubię ten czas spędzać aktywnie, bardzo aktywnie.
Czyli jak rozumiem, tylko jakby żyjesz z M M A, tak? Yy, trenujesz w wolnym czasie właśnie gdzieś tam, regenerujesz się w taki sposób, nie, nie pracujesz czy zawodowo teraz?
Nie, nie, nie pracuję. Generalnie pracuję na etacie, ale też prowadzimy z żoną działalność swoją, więc jakoś to na, te, na, na, czas, na czas przygotowań, jeżeli to sobie zaplanuję, to po prostu mogę tutaj się poświęcić temu, tak. No i w wolnych chwilach, to mówię, to najczęściej to są jakieś weekendy, tak, sobota, niedziela.
Pewnie.
Teraz to nawet sobota nie bardzo, bo już i w sobotę mamy e, treningi, więc, ale to mówię, to jest taki, taki dość krótki okres przygotowań, więc e, nic strasznego.
Ta czerwcowa gala na Stadionie Narodowym będzie drugą galą K S W na stadionie właśnie.
Mhm.
No jestem przekonany, że to nie będzie druga i ostatnia gala, więc w przyszłości chciałbyś wystąpić właśnie na, na, na stadionie?
Wiesz co, ja akurat jestem z tych, że jakoś nie mam, nie mam jakiegoś parcia na, żeby tam wystąpić na Narodowym, tak?
No, to ciekawe.
Generalnie, jeżeli miałbym zawalczyć, to okej, a jeżeli nie, to, to nie. Tym bardziej, że gdybym miał zawalczyć, to bym był kimś, kto otwiera tą galę i podejrzewam, że ten stadion jeszcze byłby pusty w momencie, gdybym ja walczył, tak? Bo wiadomo, jak ta publiczność się zbiera i dopiero gdzieś od trzeciej walki można powiedzieć, że to jest takie satysfakcjonujące zapełnienie obiektu.
To gale studyjne bardziej cię, jakby bardziej ci się podobały, lepiej ci się walczyło? Wiesz, wiadomo, jakie były ostatnio tam czasy, no i niektóre gale były zamknięte, nie było tam publiki.
Tak, tak. Nie, nie, powiem, jeśli chodzi o gale studyjne, to naprawdę lepiej mieć tą publiczność, tak? Nie, nie to, że ja po prostu nie chciałem na Narodowym, bo tam publiczność duża, tak? E, oczywiście z chęcią bym wystąpił, ale mówię, nie miałbym jakiegoś takiego parcia na to, żeby po prostu za wszelką, nie za wszelką cenę. E, najlepiej się po prostu walczy po prostu z publicznością na jakichś halach, tak, żeby ona była, bo na studia, w studiu też, jakieś, też jest tam publiczność, powiedzmy, nie wiem, trzysta osób maksymalnie, ale to nie jest taka publiczność, że tak powiem, żywiołowa, tam tak można powiedzieć, taka kameralna gala. No a publiczność to jednak jest co innego, tak, a miałem chyba ze trzy walki w studiu, więc wiem, co mówię. Inaczej to wygląda całkiem, nie ma tego takiej, nie ma takiego ognia wydarzenia, tak.
Jutro dobra gala U F C, jakbyś typował Israela Adesanya, którego znamy chociażby no, z walki z Janem Błachowiczem, że tak powiem, czy jego rywal Pereira.
Mhm. Myślę, że Pereira i dlatego, że on już wszedł w głowę Adesanyi już kilka, ile, nie wiem, ile walk z nim wygrał? Jedną w M M A, w kickboxingu?
To będzie czwarta teraz walka, ile się nie mylę, bo w kickboxingu były dwie.
Tak, dwie. Tak, tak, trzy walki przegrane z jednym zawodnikiem to naprawdę Może siąść na głowę, tak. E, a Pereira to też jest taki gość, że on, on, jemu to pasuje, jemu pasuje taka sytuacja, on lubi być takim, e, takim, takim katem swoich tych rywali, tak, a szczególnie sobie chyba tego Adesaniu podobał. On, on chyba do tego U F C poszedł specjalnie chyba dla niego.
Może tak być. Powiedział gdzieś, wyczytałem chyba w M M A Rocks, że, no, że to już jest ich absolutnie ostatnia walka, że on potem już nigdy się z Izim nie zmierzy. Jeżeli wygra oczywiście.
A, no jeżeli wygra, to nie ma sensu, tak, no cztery zero byłoby. <laughs> Nie ma wątpliwości, kto jest lepszy <laughs> i to, i to się raczej już nie zmieni wtedy.
To jest w ogóle fajny, ciekawy wątek. Masz teraz jakiegoś ulubionego zawodnika U F C?
Nie. Nie, nie, wiesz, to trochę kiedyś, kiedyś trochę to inaczej wyglądało, może jak to ten sport tak, że tak powiem, era sprzed U S A D trochę inaczej wyglądała, tak? <laughs> Że tak powiem, było tam kilku takich naprawdę zawodników typu Vitor, Junior dos Santos, Overeem nawet z czasów U F C, tak? No to trochę, to, no mówię, tak, inaczej to wyglądało wtedy jakoś to, yy, nawet wydaje mi się, to wyższy poziom był na przykład tych kategorii, tych cięższych. Yy, teraz to trochę inaczej jest, więc nie, mówię, generalnie nie mam jakiegoś tam idola, czy w Polsce, czy za granicą, mówię, jestem w tym sporcie sam, więc, więc generalnie więc generalnie sam powinienem mierzyć bycie idolem.
A myślisz, że, że K S W ściągnie Overeema dla De Friesa?
Chciałem, ale wydaje mi się, że tak samo jak z Mamedem e, była ta giełda nazwisk, tak tutaj Overeem też będzie po prostu tylko e, takim nazwiskiem, o którym się będzie głośno mówiło, a, a finalnie nic z tego nie wyjdzie. Tym bardziej, że on ma jeszcze e, zapisy kontraktowe z Glory i to jest też e, problem z tego, co, e, z tego, co mi wiadomo.
Jasne. Rafał, bardzo dziękuję za rozmowę. To co, wesołych świąt ci życzę.
Dziękuję, wzajemnie.
Dzięki serdecznie. Dzięki.